To jest konkurs organizowany przez Stowarzyszenie Oddział Warmińsko-Mazurski Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich. Konkurs bardzo prestiżowy, to już czwarta jego edycja, w którym główną nagrodę, a więc Grand Prix tego konkursu, czyli rysunkiem prasowym roku 2021, została praca naszego polskiego artysty Andrzeja Czyczyły. Praca pod tytułem Zespół ministra Czarnka do przepisywania podręczników. Pracę oczywiście laureatkę możecie Państwo sobie obejrzeć. Tu jest na honorowym miejscu wystawiona. Praca dość celnie komentująca naszą rzeczywistość. Dzisiaj właśnie chciałam przede wszystkim zaprosić Państwa do oglądania w imieniu Andrzeja Czyczyły, naszego niepokornego artysty, którego dzisiaj nie ma, bo zmogła go naprawdę taka mocna choroba, niedyspozycja. Niestety nie może również do nas przemówić, no bo niestety troszkę mu głos, stracił głos i jego barwę, ale prosił mnie ze względu na podobne poglądy polityczne i podobną naszą troskę o Polskę, o demokrację w Polsce i o godne warunki życia i nauki dla naszych dzieci i młodzieży, żebym poprowadziła to otwarcie. Ja się nazywam Małgorzata Besz-Janicka, Komitet Obrony Demokracji. Pan Andrzej Czyczyło oczywiście wszystkich, którzy oglądają i będą oglądać jego pracę, serdecznie pozdrawia. Przy pewnie jakiejś najbliższej okazji będzie mógł się z Państwem spotkać. Myślę, że wystawa wzbudzi entuzjazm Opolanek i Opolan, zwłaszcza tych gorszego sortu. Sporo jest tu rysunków komentujących działania obecnego polskiego rządu, ale to jest w ogóle rysunek polityczny i społeczny, także tutaj są artyści z różnych opcji, komentujący nie tylko sprawy polityczne, również społeczne, z różnych czasopism. Nie jest to stricte wystawa artystów opozycyjnych. Niemniej obecna twórczość naszych rządzących stwarza naprawdę pole do satyry, do karykatury, do nieraz bardzo gorzkiego żartu i może czasami właśnie takie prace lepiej komentują naszą rzeczywistość niż słowo.
Przy okazji konkursowa praca dotyczy ministra Czarnka. To jest ciekawe, że to jest praca, która została opublikowana w 21 roku w Nowej Trybunie Opolskiej. No niestety obecnie, jak wiemy, Nowa Trybuna Opolska została przejęta przez koncern pana Obajtka i została włączona do propagandowych mediów rządowych. W związku z tym rysunki pana Andrzeja Czyczyły przestały się ukazywać, zostały zdjęte z łamów Nowej Trybuny Opolskiej, a pan Andrzej zrezygnował w pracy w tejże. Andrzej Czyczyło, ponieważ podziela nasze poglądy i naszą niezgodę na to, co się obecnie w Polsce dzieje i na sytuację związaną z działalnością ministra Czarnka w edukacji, która w tej chwili jest bardzo, bardzo na czasie, bardzo aktualna, ponieważ właśnie w Sejmie przeszedł Lex Czarnek 2.0. Jak pamiętacie, w zeszłym roku została ta ustawa zawetowana przez prezydenta. Obecnie została wepchnięta do Sejmu tylnymi drzwiami jako projekt poselski, pomimo tego, że jest to projekt jak najbardziej rządowy. Sejm już ją przegłosował, pozostał jeszcze Senat, który prawdopodobnie odrzuci, i następnie prezydent. Jak prezydent się zachowa, tego jak zawsze nie wiemy, ponieważ nie jest on w pełni niezależnym politykiem. Proszę Państwa, myśmy protestowali już nie tak dawno. Była taka akcja pod kuratorium, kartka do Czarnka dotycząca problemów, z jakimi boryka się szkoła pod rządami ministra Czarnka. Pomimo że jeszcze ta ustawa Lex Czarnek nie weszła w życie, niemniej jednak jest tyle zmian i taka atmosfera w szkołach, że mnóstwo nauczycieli odchodzi. Tu między innymi widzicie takie hasła: śpieszmy się kochać nauczycieli, tak szybko odchodzą. No tak niestety jest, brakuje nauczycieli, brakuje oddechu, atmosfery, świeżego powietrza w szkołach. A co uczyni Lex Czarnek, jeżeli zostanie już wprowadzony, no to wiadomo, całkowite ubezwłasnowolnienie dyrektorów, absolutna władza nad szkołą nominatów Czarnka, czyli kuratorów, którzy będą mogli decydować, co się w szkole będzie działo, jakie dodatkowe zajęcia będą, jakie organizacje będą wchodziły do szkół. Wiemy, że minister Czarnek rozdał już swoje pieniądze organizacjom kościelnym i parafiom na ich działalność w szkołach. Nie dostały ich organizacje równościowe, które edukują społecznie, edukują pod względem właśnie tolerancji, równości, różnorodności. Także tak to mniej więcej wygląda.